Wielka zemsta jednego z graczy na anarchii S M P. Justek, czyli kolega Czajnika, pojawił się na tajemniczym serwerze Minecraft Czajnika i mam kolejne nowe informacje, które zdobyłem, ale to za moment. Czternastolatek przyniósł na lekcję granat, po czym ewakuowano tysiąc osób, ale powiem wam o tym więcej za chwilę. Nitro potwierdził, że w lutym raczej wróci na YouTube'a. Aktualnie musisz uważać na to na ulicach, bo może się to bardzo źle skończyć. Pierwszy odcinek Twoje pięć minut dość mocno zaskoczył wiele osób. Pojawiły się starsi gracze Robloxa, którzy stworzyli w nim Sejm. Wczoraj była mocna strzelanina w Kalifornii i zginęło ponad dziesięć osób. To dzisiejsze najlepsze i najczęstsze newsy, które są tylko na moim kanale, a więc zostaw lajka i będzie kozacko. No i oczywiście zostaw suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, a teraz przechodzimy do pierwszego newsa. Justek, czyli kolega Czajnika, pojawił się również na tym tajemniczym Discordzie, a dokładniej na serwerze Minecraft Czajnika. Jest to dość ciekawe, bo nikt by się tego chyba nie spodziewał, ale faktycznie jest to prawdziwe konto. I dużo osób też myśli, że nie jest to prawdziwe konto na przykład Czajnika czy Justka. Ale można to łatwo sprawdzić, wchodząc w połączone konta, gdzie mają oni połączone swoje kanały YouTube'owe. Ale można znaleźć tam też łatwo parę leaków, takich jak na przykład, że jednym z trybów jednak nie będzie cashblock, ale to akurat leak od współwłaściciela, który dostałem. Postanowiłem również skontaktować się z samym współwłaścicielem serwera i otrzymałem informację, że na start będą już trzy tryby. Oraz nie będzie to zwykły serwer Minecraft, tylko no będzie się mocno wyróżniać, co myślę, że jest naprawdę ważne i mam nadzieję, że faktycznie tak będzie. Jakbym miał sam mówić, moim zdaniem faktycznie to może wypalić bardzo dobrze. Tak sobie akurat teraz patrzę i można zobaczyć, że wszędzie jest ta emotka. Czy to może jakaś wskazówka? Możecie napisać w komentarzach, co o tym sądzicie, bo moim zdaniem może być to jakaś wskazówka co do nazwy serwera, albo może do czegoś innego, zobaczymy. Bo promocja tego serwera przez Czajnika i nie tylko, bo przez całą jego ekipę tak naprawdę będzie na pewno gigantyczna, więc no ten serwer ma szansę i nie boję się użyć takich słów, że ma szansę być największym ze wszystkich w Polsce serwerem Minecraft. Jednak nie będę tutaj stwierdzał, że na sto procent, bo może się okazać, że będzie on słaby, jednak wiem, że stoją za nim bardzo dobre osoby i mam nadzieję, że faktycznie będzie on naprawdę dobry i będzie się tam fajnie grało. A teraz to na tyle tego newsa i lecimy do następnego. Jak wiadomo, jakoś około miesiąc temu Nitro został zbanowany na YouTubie i to w sumie nawet wszędzie. I od tamtego czasu nic się nie działo w tym kierunku, żeby go odbanować. No tak jest niestety na YouTubie, że wszystkiego oni szybko nie robią. I generalnie wszystko się aktualnie zmieniło, bo Nitro na Twitterze napisał: na pięćdziesiąt procent wrócę w lutym na YouTuba. I faktycznie nie jest to sto procent, nie jest to siedemdziesiąt procent, nie jest to sześćdziesiąt procent, ale nie jest to jeden procent na przykład. Jest to duża szansa i nie ukrywajmy. I są różne opinie co do tego, bo dużo osób nie chce, żeby wracał, jednak no większość chce, żeby wrócił. No i nie wiadomo, jak to będzie wyglądać, czy faktycznie jego kanał zostanie przywrócony, czy może założy nowy. Nie wiadomo, ale widać, że działa on w tym kierunku, żeby siebie przywrócić do nagrywania na YouTubie, bo wie, że to nie jest dobre, gdy robi jakieś live'y na innej platformie, która zbyt szybko się nie rozwija. I może nawet mu się to uda, a osobiście uważam, że w internecie istnieją o wiele gorsze osoby od niego, które o wiele mocniej szkodzą publiczności i w ogóle wszystkim i nie powinien on być zbanowany. Jest mi to szczerze trochę już obojętne, bo tyle czasu już żyliśmy bez niego na YouTubie, to myślę, że przeżyjemy jeszcze długi czas, ale jednak chciałbym, żeby został odbanowany. Ostatnio na świecie wydarzyła się wręcz dramatyczna sytuacja, a dokładniej czternastolatek przyniósł na lekcję prawdziwy granat. Podstaw bezpieczeństwa ewakuowano ponad tysiąc osób i w sumie cały ten budynek. Ten chłopak wyjaśnił, że ten granat kupił w internecie. A dodatkowo rosyjski dziennik, tak, taki jaki słyszycie, podaje, że broń miała być opisana w sieci jako pamiątka. A co ciekawe, to wszystko wydarzyło się w Rosji. A przyniósł on to na lekcję z powodu tego, że granat był rozłożony, gdy do niego przyjechał i chciał, żeby nauczyciel mu go złożył. I ta sytuacja jest naprawdę mocna, jak i trochę niezrozumiała, no bo czemu miał przynieść to na lekcję? No i nie wiem, co ten chłopak musiał mieć w głowie, ale no nie było to raczej nic dobrego. Ale samą sprawą zajęła się policja, a o dalszych krokach policji nie wiemy. Teraz to na tyle tego newsa i przejdźmy do kolejnego. A jeżeli obejrzałeś odcinek do tego momentu, to w komentarzach napisz hashtag czajnik, a przypnę ci serce, no i dodatkowo możesz pojawić się w następnych newsach na ekranie, tak jak osoby, które teraz właśnie widzisz. A teraz taki totalnie szybki news, a dokładniej iShowSpeed ukończył osiemnaście lat. Myślę, że wręcz każdy go chociaż raz wi- gdzieś widział. Jest on naprawdę popularny na całym świecie, najczęściej ze swoich dziwnych akcji, najczęściej też ze swoich dziwnych banów i faktycznie to nie jest fake, bo wiem, że wiele osób myślało, że on ma więcej lat, a tak naprawdę osiągnął wręcz niewyobrażalnie wielki sukces, nie będąc nawet pełnoletnim, no i w bardzo młodym wieku. A teraz już jest pełnoletni, więc to na tyle tego newsa i możemy przejść do następnego. Niedawno powstał Sejm w Robloxie. Jak do niedawna młodsi gracze robili msze w Robloxie, które no dość już mocno podupadły, no to teraz mocno popularny jest Sejm, który odgrywają jakieś siedemnastolatki i po prostu osoby starsze, no czyli starsi gracze Robloxa, którzy wczuwają się w prawdziwy Sejm. I w ogóle nie wiem, to jest takie powalone, że są takie czasy, że oni tam znają wszystkie te zasady, formułki i pomimo, że brzmi to jak brzmi, no to jest to na zasadach prawdziwego Sejmu. Nigdy na takim czymś nie byłem, ale macie jakiś przykładowy klip właśnie z tego. No nie wiem, powiem wam, wygląda to ciekawie, jak i tak no niezrozumiale, ale nie aż tak, żebym się tam znalazł i raczej nie zamierzam dołączać na takie coś, no ale jest to na Naprawdę ciekawe, co się dzieje ostatnio w internecie i w sumie to już od dłuższego czasu. W sobotę doszło do masowej strzelaniny w Kalifornii. Wydarzyło się to na jakiejś sali balowej i ludzie tam świętowali chiński Nowy Rok, bo ten właśnie chiński Nowy Rok był ostatnio. Podała policja, zginęło dziesięć osób, a co najmniej dziesięciu zostało rannych. Lecz nie wiadomo, dlaczego sprawcy to zrobili. Podobno wyglądało to tak, jak sam właściciel lokalu podawał, że jakiś mężczyzna właśnie do tego klubu wbiegł i miał przy sobie karabin maszynowy z pełnym zapasem amunicji. A co ciekawe, to niektóre osoby to nagrały z miejsca zdarzenia i te filmy latają po internecie, ale w większości nie mogę wam tutaj pokazać. I no akcja była naprawdę mocna, zresztą teraz w mediach jest to jeden z najpopularniejszych tematów, a sprawa jest na tyle nowa, że nie ma zbyt dużo informacji, a nawet świadków. Aktualnie można bardzo często na ulicy spotkać takie rozwieszone ogłoszenia, w sumie to kartki, na których pisze niby coś ważnego i wskazuje to na to, żeby zeskanować ten kod, który tam się znajduje na dole. I generalnie jest to totalny scam i w żadnym wypadku nie skanujcie tego kodu. Wiele osób, które tak zrobiło, zgłosiło masowe kradzieże i po prostu utratę danych. Jest to naprawdę niebezpieczne, bo może skończyć się to kradzieżą danych, a nawet pieniędzy z waszego konta. I ostatnio właśnie doszło do takich kradzieży i niestety jest tego coraz więcej. A wiele osób twierdzi, że to jest taka nowa metoda oszustów. A dodatkowo na pewno, gdy zeskanujecie, wyskoczy wam jakaś strona, na której musicie podać swoje dane, a tego na pewno nie róbcie, bo wtedy macie pewność, że zostaniecie okradnięci. No i aktualnie musicie na to bardzo uważać i każdy musi na to uważać. A teraz przejdźmy do następnego newsa. Pierwszy odcinek Twoje pięć minut Friza zaskoczył wiele fanów, jak i osób. A dokładnie za sprawą rozpoczęcia samego odcinka bardzo mocno i zaczęło się już od razu od mocnego challenge'u. Myślę, że w ogóle był to taki mocno styl czajnikowy, no ale cóż, taki czas jest na YouTubie. No i jak sama miniaturka pokazuje, najlepszy influencer zgarnia aż sto tysięcy złotych. No i oczywiście samą gigantyczną promocję od Friza i od całej ekipy. Z tego co wiadomo, to odcinki Twoje pięć minut będą teraz co tydzień na kanale Friza, a no wyniki tego są naprawdę wielkie, bo w dwa dni aż dwa miliony wyświetleń, co jest bardzo dużym wynikiem na polskim YouTubie. Jest oczywiście na niektóre osoby duży hejt, no ale to normalne w tego typu odcinkach i nawet już parę osób stamtąd odpadło. Wydarzyła się duża zemsta ze strony iCarka na Anarchii S M P, a wszystko wydarzyło się za sprawą osób, które spowodowały, że to właśnie on miał bardzo słaby start na Anarchii, a tymi graczami byli Kapi, Krufix, Piachu, Utopik i Bluker. I to właśnie na nich postanowił on się zemścić. Jak sam powiedział, z Krufixem nie było dużego problemu, a następnie na Piacha miał już mały plan, czyli po prostu z nim się spotkać w celu pogadania, który mu się powiódł, no i udało mu się go zabić. No i zaatakował on też Utopika, jednak nie skończyło się to zbyt dobrze, bo sam przez to zginął. No i w sumie w połowie zemsta na resztę osób mu się udała, ale z niektórymi był mały problem, ale szczerze jakbym miał o nim coś mówić, no to chyba był to jego pierwszy odcinek z Anarchii, jaki wydał, no i jakbym miał oceniać, no to był to on ciekawy i dobrze zrobiony jak na pierwszy. Wiadomo, nie był on najlepszy i są lepsze, ale on dopiero wszedł na serwer i Wydał pierwszy odcinek z tego. A sam ten odcinek jakoś wielkim echem się nie odbił, ale wydaje mi się, że wyszedł dobrze, ale i tak chyba najbardziej czekam na film Dexiego, który będzie już dwudziestego szóstego stycznia, jak sam on to podał oficjalnie, więc już za trzy dni. No i myślę, że to na tyle w dzisiejszych newsach, ja lecę, nira.